Siemaneczko, siemaneczko, to wasz ulubiony prowadzący Alonon, witam was w Minecrafcie. Tak, widzicie, już nam tu świat się stworzył i możemy spokojnie przejść do rozgrywki tak zwanej. Ale mam lagi. Czekajcie. Dobra, już powinno wszystko być ok. Jeśli nie, to nie wiem, włączam Skibida. O, no właśnie, bo ostatnio miałem problem ze znalezieniem tego. Ale jednak lagi mamy. No cóż, takie życie. Aha, i no oczywiście będzie survival, ale chcę wam powiedzieć, że będziemy grać na modzie. Jednym modzie, bo nie chcę z tego robić serii Minecraft na modach, po prostu survival, ale tam będzie taki jeden mod o nazwie Galacticraft. A może nawet później się zmieni w paczkę modyfikacji, nie wiem. <clears throat> A może? No, włączyłem prawie wszystko <laughs> i mam większe lagi, kurde, no. A. No dobra. Ekstra. Poczekajcie. Co będzie, jak wyjdę? Nie. To jest pedofil. Odsuń się. Odsuń się. Nie podchodź do mnie. Nie podchodź. Nie chcę cię, nie znam cię. I nie podchodź. Nie, nie wolno. Prawie cały kilof no to coś zużyłem. <laughs> Bardzo fajne miejsce, mi się podoba. Tu możemy sobie zamieszkać. To nam wieki nam zajmie, bo ja będę chciał tutaj, żeby tak nie było tego dirtu. Zbudujemy taką małą chatkę na razie. Byle sobie pomieszkać. O, żeby przetrwać te noce. O tak. No.
No, ale drewno nam się skończyło, będziemy musieli po nie pójść. Fajny taki nam trochę nawet obszar się, tylko wolałbym jeszcze tutaj gdzieś morze, ale jak widzicie, na pewno go nie spotkamy. Więc tutaj pomieszkamy. O, jakie lagi. Usuńmy sobie coś, no. Tyle światów to się nie dziwię. Co? No. A, dobra. Dobra. Aha, i mogę to usunąć. Dobra. No cóż, nie wiem, czy będzie działało, ale coś powinno już być trochę lepiej. Też może być wina komputera, bo nie wyłączyłem na noc, przyznaj się, bo ale jest bebe. Oj, upuściłem coś. Będę musiał wykombinować, skąd weźmiemy łóżko. Bo widzicie, że jeszcze nam żadna owca się tak nie zespałniła. W ogóle chyba będziemy bez jedzenia. Nie wiem, jak to się potoczy. Jak się potoczą dalsze nasze losy. Miejmy nadzieję, że nie zdechniemy z głodu. Módlmy się do Boga, żeby nie zdechnąć z głodu. Wiem, że pierwsze co powinienem zrobić, jak tylko tutaj już ogarnę, to zrobić łopaty i już tam iść. Ale nie, ja coś innego zrobię. No tak, najpierw właśnie zrobię te łopaty. O, ale coś jeszcze zrobię. Coś w ogóle, o czym nawet nie myśleliście, że to się da zrobić w Minecrafcie. Coś, tego czegoś się nie spodziewaliście. Weźmiemy to. No, tu, sorry.
No. Zapomniałem, że nie mogę biegać. Zeżrę chlebek, może coś da. Aha, to było trzeba przepalić. Dobra, będę wiedział. O, ty w życiu. Co ja widziałem teraz nie w Minecrafcie. No i już ogarniam domek. Oczywiście poza YouTube'em, bo szkoda mi trochę na to odcinku. Już wiem, że na przykład w następnym odcinku se pozbieramy tam drewna. Yeah, baby. Drewno. Nie drewna, barwniki. Barwniki, bo będę chciał porobić parę rzeczy. Ile ogarniemy tam, bo pomyślę, że bo to nam bardzo dużo zajmie. No może jak nie będę grał bez was, ale że ogarnę się, to trochę będzie moje mieszkanko, później się przeprowadzimy, może z tego szopkę zrobię czy coś. A, nawet będzie fajne, muszę przyznać. Aj, nawyk. Dobra. Ale muszę do klozetu. Jak ja muszę do klozetu? To nawet nie wiecie. Mówmy się, że bez was nie będę chodził do klozetu. Co wy na to? No, nie, że przez ten odcinek nie będę szczał i te różne mówię, tylko że jak ja potrzebuję szczania. Że trochę się zesztam. Tylko kurwa no. Pierdolę. Mi się naprawdę chce, nie mam na to czasu. Dobra, wiecie co? Będę taki chamski. Zniszczę przyrodę, że jak zaraz nie spotkam żadnej wody. No więc to będzie wyglądało ta owca. Dobrze, ale jej nie zabiję, bo... Dobra, zrobię gówno do ziemi. Później znajdę wodę. Przepraszam bardzo, ale to będzie intymna część. Musi być cenzura, a mi się nie chce cenzurować, więc za chwilę wracamy. Wow, już załatwiłem sprawę.
I odkryłem coś. Doniesienie was oślepy. Ścina mi z powodu frapsa. Frapseologa. O tak. Nie kłamię. A dobra, już przejdźmy. To zajmiemy już się tą budową.